Witam bardzo serdecznie osoby spod znaku Barana na kanale Tarot Sivljana. Witam Was bardzo gorąco. To są dwa czytania na pracę i na miłość, więc słuchajcie mnie do samego końca. Pewnie nie wszystko będzie z Wami rezonowało, nie z każdą osobą no po prostu będzie to pasowało do Waszego życia, wiadomo. To są czytania ogólne, więc zupełnie to nie jest możliwe. Oczywiście robię również inne rozkłady kart na każdą sytuację, jaka by Was interesowała w ogóle. No dobra, to jest po prostu taki ogólny przekaz na pracę, a prywatnie możecie po prostu się zorientować, czy rzeczywiście tak jest, czy nie. Kontaktujcie się ze mną na e-mail, który jest podany pod filmem, ok? Więc zaczynamy. Tutaj od czytania właśnie na pracę. Główna energia, jaka będzie Wam towarzyszyła w miesiącu listopadzie, to jest umiarkowanie. Widzicie, to jest w tej talii, tu widzimy dwie drogi i od Ciebie będzie zależało, jaką będziesz podążać, która Cię pociągnie. Jest ta dobra i ta zła. To jest tak, jakbyś był czy była na skraju tych dróg i rzeczywiście musisz bardzo, bardzo uważać w listopadzie na to, co będziesz robić. No, oczywiście mówimy o pracy, więc w miejscu pracy, gdzie się znajdujesz, niezależnie czy jesteś pracownikiem, czy podwładnym, czy jakimś szefem, po prostu tu ogólnie chodzi o sytuację, tak? Niestety ułożyły się tutaj w odwrocie karty cesarzowej i świata, więc ja bym powiedziała tak, że tu w listopadzie coś niedobrego Was spotka. Jakby taka sytuacja wykreowana po to, aby się zniechęcić i więcej nie realizować swych ambicji w tym zakresie, jakim podążacie jakby w tym momencie teraz. To jakby w listopadzie gruchnie, bo możliwe, że macie inną właśnie drogę do przejścia.
To jest świat do góry nogami. Tutaj w ogóle w listopadzie, oczywiście nie dla wszystkich osób spod znaku barana, ale ja tutaj widzę właśnie problemy finansowe, brak postępów w pracy. Tak jakbyś musiał, czy byś musiała odejść z miejsca, gdzie jesteś i stworzyć coś dla siebie nowego. No tak wręcz dosadnie te karty to właśnie powiedziały. Zobaczymy, dlaczego właśnie u Ciebie wyszła no ten świat do góry nogami, tak? Dlaczego ta karta właśnie w ten sposób tutaj dla Ciebie wyszła? Okej. No proszę. 5 denarów. To jest zubożenie, zobacz. Rycerz buław, więc to jest dążenie do czegoś nowego. Ja jeszcze sobie dopowiem, dlaczego właśnie ten rycerz buław, o co tu konkretnie chodzi. Zobacz, tu będziesz miał, czy będziesz miała wiele propozycji, tylko musisz, zobacz, uważać, bo w nie każdym kielichu jest ta dobra propozycja, są i te złe. I właśnie tutaj jesteś na rozdrożu dróg i ty musisz wiedzieć, co wybrać, jaką pracę wybrać. Tutaj już jest zubożenie, tutaj już braki finansowe. Możliwe, że ktoś pomoże ci, poda tą pomocną dłoń. Ja bym powiedziała nawet, że możliwa praca za granicą. Ta karta również mówi, byś się nie zniechęcał od razu, czy nie zniechęcała. Mówię tu o nowej pracy, bo chciałbyś mieć od razu super efekty. To tak nie działa. Listopad to jest właśnie po to, żebyś zobaczył, baranku, w jakiej jesteś sytuacji, czy rzeczywiście musisz odejść z miejsca pracy, gdzie jesteś. Może będziesz zwolniony, czy zwolniona, tak? Ale tutaj właśnie widzę nowe perspektywy, nowe jakieś Propozycje. Może na internecie coś sobie poszukasz i znajdziesz pracę, która będzie ci odpowiadała. Być może będziesz musiał wyjechać służbowo albo przeprowadzić firmę gdzieś, nie? To będzie twój... Poczujesz nowy zapał do pracy. Także no myślę, że będzie super. No zobaczymy, jaka jest rada od kart. Jaka jest rada od kart? Kurczę, wieża. I też do góry nogami. Wiecie, ona ostrzega, by nie popaść jakby w te negatywne myśli, tak? Jeżeli coś runi ci na głowę, to nie zniechęcaj się. Naprawdę mam nadzieję, że no, będziesz wiedzieć, co zrobić w sytuacji, jakiej się znajdziesz. Myślę, że znajdziesz rozwiązanie. Zobaczymy, co aniołki dla ciebie mają do powiedzenia na miesiąc listopad 2021 w pracy. Pokojowe rozwiązanie. No proszę. Przeczytamy, co? Już jestem, już. Wyzwania, które przed tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegną końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmagania prawne, arbitrażowe załatwienie spraw oraz konflikty z rodziną i przyjaciółmi. Bądź skłonny do przebaczania i wykazywania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalając innym zachować godność. Więc myślę, że ty będziesz widzieć, że coś się dzieje nie tak. Być może cię ktoś oszukiwał. Odkryjesz to. Ale tutaj anioły radzą, by jakieś tam konflikty rozstrzygać pokojowo, tak?
To nie jest proste na pewno. Okej, to tyle na temat pracy. Zobaczymy, co u Was jest w miłości. No, w miłości powiedziałabym, że no to już lepiej. <laughs> Tutaj. Jeżeli myślisz jesteś osobą samotną, to myślę, że wkrótce spełnią się najskrytsze marzenia właśnie dotyczące może osoby, o jakiej myślisz, albo sytuacji, czyli chodzi o to, że możesz nie znać osoby, ale pragniesz tej miłości, pragniesz poznać kogoś nowego. Musisz tylko zaufać siłom wyższym i zaczekać. Tak bym to powiedziała właśnie, bo tutaj jest gwiazda. Bardzo pragniesz, modlisz się do góry, masz marzenia, tak? Chcesz wyjść z tej rutyny. Tutaj właśnie jesteś tą kobietą. W sumie nie musisz być, przecież tu chodzi też o mężczyzn, więc obracajcie sobie tę energię. Energia miesiąca dla Was, baranki, to cesarz. Cesarz wie, czego chce, czego pragnie, więc będzie brnął do celu. Okej, zobaczymy, dlaczego wyszedł świat z kolei. Zobaczcie, świat do góry nogami był przy pracy i świat wyszedł jednak w pozytywnym znaczeniu, w miłości. Jeżeli jesteście już w związkach, myślę, że tutaj są jakiś wyższy etap w związku, nadejdzie na przykład narodziny dziecka. To też jest bardzo możliwe, tak? Proszę, paź buław. A tutaj? Ups. <laughs> Paź mieczy. Słuchajcie, tutaj no, paź mieczy to jest taki ktoś, kto się szybko wycofuje. Paź mieczy to jest osoba bardzo konfliktowa. No kurczę, no i co? I tutaj jest paź buław. To z kolei jest ktoś, kto działa. Więc jak Ktoś ci się spodoba, piszesz SMS-y, od e-maile, na tych społecznościówkach się odzywasz, tak? Jeżeli jesteście w związku, to są... Też mówię o nowym etapie w związku, czyli to, co powtórzyłam, to, co powiedziałam wcześniej. Nowy związek dla osób samotnych, a nowy etap dla osób w związkach. Czyli tutaj karty mówią, zamiast rozmawiać, zamiast gadać, to działać po prostu. Bo miecze to są myśli, to są obawy właśnie. Marzysz o czymś, ale coś cię tam hamuje. Więc myślę, że lepiej właśnie zaprosić kogoś, jeżeli jesteś osobą samotną, wiadomo, no nie wiem, jakiej jesteście sytuacji, ale po prostu realizować jakieś plany, rzeczy, gdzie, no nie wiem, wyjść na randkę, jeżeli jesteście w związku, pojechać gdzieś razem, nawet do lasu, jak jest ładna pogoda, zorganizować sobie fajnie czas, może wypad parodniowy. Także wyjść z tego domu, wyjść z tego domu i realizować swoje marzenia, tak bym powiedziała. Ale zobaczymy, co tutaj jeszcze karty mają, jaką radę mają dla ciebie. No proszę, kochankowie. Kochankowie mówią o wyborze. Albo może też tak być, że są tutaj dwie osoby i masz wybór pomiędzy osobą, która może być w paziu mieczy, a druga, czyli taka bardziej skryta, taką osobę trzeba bardziej poznać, a paź buław to jest taki ktoś, kto po prostu pa radością przyciąga innych do siebie, realizuje swoje plany, proponuje wiele rzeczy, więc możliwe, że tu chodzi o coś takiego. Zobaczymy, co powiedzą aniołki dla Was. Decyzja należy do Ciebie. <laughs> No proszę, tutaj jest wybór. Decyzja należy do Ciebie. Też przeczytamy. Decyzja, chociaż już wiadomo, o co chodzi. Może być dla baranków bardzo, bardzo ciekawym miesiącem listopad.
Już jestem. Dobra. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojrzeć do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na sytuację i skorzystania z Twoich wcześniejszych doświadczeń. No proszę, więc ważne oczywiście są doświadczenia, jak wiesz, jak postępować w jakiejś sytuacji. Niejednokrotnie pewnie takie sytuacje się powtarzają i mniej więcej może ci ta intuicja podpowiedzieć po prostu, jak, w jakim momencie i jak się zachować, tak? Dobra. A teraz na koniec bardzo Was proszę, pomyślcie sobie o swoim problemie, jaki chcielibyście rozwiązać w miesiącu listopadzie. Niekoniecznie tutaj chodzi o miłość, konkretnie temat, no nie wiem, czy co powinnam zrobić w jakiejś sytuacji na przykład. Ok? Wylosuję jedną z kart i Wam powiem. Z opiekuńczych kart będzie rada na sytuację, w której się znajdujesz w momencie, kiedy oglądasz ten film. Pomyśl sobie, masz czas teraz na chwilę, kiedy ja tasuję te karty. Ok? Wyciągam. Jest. Odwaga. Czyli cokolwiek byś nie pomyślał, nie pomyślała i obawiasz się, że coś zrobisz, to nie wypali, więc wskocz na głęboką wodę. Dzięki twojej odwadze dotrzesz do celu. Czyli, no nie wiem, przypuśćmy, że no już tutaj właściwie pasuje tutaj właśnie to, co przeczytałam. Odwaga pasuje i do zmiany pracy, i szukania drugiej połówki. Naprawdę trzeba nieraz być odważnym. Ten pierwszy krok, żeby Stanąć do przodu, kroczyć pomalutku, ale byle do przodu, sukcesywnie, ale musisz zrobić ten jeden pierwszy krok, więc spróbuj to w listopadzie zrobić. Obojętnie o co pytałeś czy pytałaś. To tyle, kochane baranki, z mojej strony. Mam nadzieję, że te czytania podobały się Wam na miesiąc listopad 2021. Oczywiście zapraszam do kolejnych czytań na tygodniówki, może coś jeszcze w miesiącu wymyślę nowego. Ok, to do następnego razu. Bardzo oczywiście proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Pa, pa!